Podolak przetłumaczył słowa Rosjanina. Chcemy zabić ukraińskie dzieci, Europę czeka chaos, jeśli ulegniemy Rosji. Doradca prezydenta Ukrainy o wojnie. Doradca prezydenta Ukrainy Michajło Podolak ostrzegł, że porozumienia z Rosją nie są warte złamanego grosza. Dodał, że rozpętując wojnę z Ukrainą Putin okazał się największym zagrożeniem dla światowego bezpieczeństwa. Jeśli Zachód znów zadrży przed Rosją, to Europę i świat czeka chaos, przekazał Podolak. W komentarzu na serwisie Telegram prezydencki doradca zauważył, że uzasadnienia wojny w Ukrainie ze strony Rosji są tylko grą słów. Rosja rozpętała klasyczną wojnę najeźdźczą, w duchu średniowiecza. Agresor jest słabo wykształcony, ale obwieszony pociskami manewrującymi. Rosja postanowiła zająć kraj bardziej nowoczesny i zniszczyć jego naród, napisał Michajło Podolak, doradca prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego. Powołał się na słowa rosyjskiego negocjatora Władimira Miedinskiego, który, według Podolaka, powiedział, że celem Rosji jest uratowanie Ukrainy i zachowanie jej dla rosyjskich dzieci. Podolak ocenił, że w tłumaczeniu z języka rosyjskiego oznacza to: chcemy zabić ukraińskie dzieci, zająć ich miasta i w ten sposób oczyścić teren dla naszych dzieci. Podolak, Rosja wywoła nowe konflikty terytorialne. Doradca Zełenskiego oskarżył Rosję, że udowodniła, że jest krajem barbarzyńskim, zagrażającym bezpieczeństwu światowemu. Podolak dodał, że umowy z Rosją nie są warte złamanego grosza. Jeśli Zachód znów zadrży i pokaże po raz kolejny swój strach przed przerażającym światem rosyjskim, to Europę i świat czekają nowe krwawe przesunięcia granic, chaos, fale uchodźców, głód, przekazał Podolak. Ostrzegł, że Rosja wywoła nowe konflikty terytorialne, dziesiątki i setki enklaw przestępczych, w których, według jego słów, bandyci będą nakładać stroje premierów i ministrów. Czy jeszcze są pytania, co właściwie chciał powiedzieć Miedinski na temat swoich dzieci, dla których trzeba zniszczyć inny kraj, retorycznie pytał Podolak na Telegramie.